Cześć wam, tu Klocek z tej strony. Dzisiaj jedziemy żuczkiem. Jedziemy żuczkiem w jedno miejsce. O. Bierzemy się za żuczka. Musimy go w końcu przeruszać. Dawno nie był używany. A co to? A. Przecież kurwa akumulator ma wyciągnięty. Muszę włożyć akumulator. Albo ktoś go ukradł. <laughs> Dobra, idziemy wkładać akumulator. Widzicie, ja tu już mam wszystko przygotowane. Klucze zostawione. Będziemy wkładali akumulatory. Do lekki to nie należy. O kuźwa mać. Jeszcze klema się rozwaliła. Tak to jest. Jak chce się wjechać szybko żukiem. To jest dziesiątka. Dziesiątka. Dobrze, miałem sobie jakieś kupione. Jednak śrubka to jakaś wypadła. To może dlatego, że on tym nie trzymał tak, że go ładowałem. No co to? Nie chcesz wyjść? O, gdzie od razu poszło.
Sobotnia mała robótka. To jest plusowy. Ja. Wszystkie śrubki powypadywały. Śrubki powypadywały sobie. To nic nie szkodzi. To my sobie powkładamy. Chociaż to powinno być. Aha, to blokada. To jest blokada. Czy będzie śrubka? Nie ma blokady. Trzynastka. No teraz śruba wchodzi w tą blokadę. Dobra. Minusowy dobry? Minus ja. O. Chyba pierdolnęła. Kuźna chata, no. Minusowy? No wiem, rozwalę. Czy tam by trzymał jeszcze, ale już jak wymienię, to jak już jestem, to wymieniam wszystkie. Kurna, na dziewiątym jestem umówiony, 9:15. Teraz godzina. O, zdążę.
Śrubka. Nie ma. Muszę wziąć jedną starą. Te stare miały u góry miedziane, a nowe mają blaszki. Tamte chyba jeszcze były perelowskie stare. Jak świat. Na pewno. 31 lat pewnie miały. Kurwa, muszę to odkurzyć w żuku, bo brudno jest. Posprzątać. Teraz żuczek bardzo mało jeździ. Ale może od poniedziałku będę jeździł do pracy. Bo coś żona gadała, że chce auto. Dobra, kites. Za małą skrzyneczkę kupiłem. Się nic nie mieści. Dobra, wkładamy. Ta strona. Ja. Jest. Kurde, tu piasku. Zobaczymy, bo ładowałem akumulator. Bo ostatnio się dałem przejechać kuzynowi. Odpalił żuka i cofnął lekko kluczyk i wyładował akumulator, bo prąd wszystko szło z akumulatora, a nie ładował go. Dobra, od pierwszego pali.
Cyka od pierwszego. No, ale zgas. Paliwa muszę zatankować, bo mam przejechane 300 km, tam jeszcze 20 jest litrów. Ale zatankujemy. Ja nie lubię jeździć na pustych zbiornikach. A kogo ja tu wiozę, że tak nabrudził z tej strony? Zobaczcie, 5,70 ropa, gaz 3,09. Makabra. Makabra. Co to się wyrabia w tym kraju? A słuchajcie, powiem wam tak. Jadę po ziemniaki do Maćka gospodarza. A to jest 6 km ode mnie on mieszka. No tak jedziemy sobie przepisowo. 50, 50. No ja trochę więcej. 53 gdzieś. Skoda przyspieszasz czy nie? Jeszcze nie, nie było koniec zabudowanego, co? Już był. Widać jej się nie śpieszy. Nie, no nie mogę. Cały czas 50 na godzinę on jedzie, ta Skoda. A z lewej strony non stop samochód, nie mogę go wyprzedzić, ale zaraz mi się wydaje, że... O, uda. Jakiś dziadek. Myślę, że trafię. Kiedyś tu byłem u Maćka, bo chciałem on miał golfa na sprzedaż, a chciałem kupić golfa, ale od niego nie wziąłem. Ale nie pamiętam dlaczego nie wziąłem. A tu on mieszka. Słynny Zetor Maćka.
Siemano.
Witam.
Co ty chory? Co?
Przeziębiony. Że się taki żuk jeszcze uchował, kurde, to jest dziwne.
A, jeden w Bytowie. I on praktycznie cały czas pracuje, ten żuk.
Jo?
No. Teraz troszeczkę mniej, ale do lata to cały czas. I długie trasy. A tutaj na jedno tam. Ukręcisz. Olej dolewasz?
Jo, mało zabrakło trochę. Jak przód jest za bardzo w dole na pryzmie, to tur nie podnosi, bo jeszcze balast jest z tyłu, dlatego.
O.
A muszę, bo się mogę wypierdolić. Pierwsza kurde zgadza. No, błotniki nie, bo to jest dokładany napęd. Przedni ekran, jo, przedni ekran był poprawiony.
To jest 120 koni ma, nie?
Jeden tylko zakończenia wymieniłem.
No ale tym się lepiej jeździ niż 60.
No, jak ja tym ostatnio długo pojeździł i mi ta uszczelka wywaliła, to jak musiałem w transport 60 jechać, to z boku biegu żem szedł.
<laughs>
Chodzi jeszcze tutaj mała poprawka, ale dzisiaj musi pochodzić i wtedy dzisiaj jak pojeździ, to wtedy...
Co, woda idzie?
No tu z obudowy termostatu.
O, płyn.
Do głowicy czy się...
Z obudowy termostatu.
Aha.
Ja już dzisiaj musi pochodzić, nie będę tego robił, bo...
A tak na te lata, kurwa, to jest w dobrym stanie, co? A ty go malowałeś całego? Nie, nie?
Nie, ja tylko korpus przedni malowałem.
No.
Tu, przedni napęd.
No.
No bo był, widzisz tutaj, no wiadomo, będą takie o.
Innego koloru.
O.
Mm. To on mało nie pracował tyle tam za granicą gdzieś, co?
Bo był zielony.
Gdzie on był?
Znaczy się on był w Hiszpanii.
No to on tam dupy nie dostał.
On był bez napędu, tam było ciepło, tylko że tam kurde wodę lali, nie? No i to kurde wszystko zakamienione jest. Grzać się nie grzeje, nie? Ale ten został.
Ty, żuk, wodę wyczyściłem dopiero po 1,5 roku.
No tak, nie wyczyścisz tego tak.
Kuźwa. Płynu chyba tam poszło z 20 litrów, ty.
No tu 22 w układ wchodzi.
No ale 20 litrów w ogóle, bo tam wchodzi 10, nie?
No.
Nie więcej. 3 razy wymieniałem.
No tak, no to ja wiem, co to jest.
No,
No to traktor leciwy, nie, ale...
no bo i...
Kapitalka silnika jeszcze mnie czeka, także...
A co, pali olej?
No trochę jo, ale z ciśnieniem ja się tak nie przejmuję, bo one tak mają, wiesz, że nawet masz 0,5 ciśnienia, panewki zdejmiesz, kurde, wyglądają jak nowe.
A cię się nie gubi?
Nieraz, tak? V tak samo.
O.
Także tym ja się nie przejmuję, bo ciśnienie jeszcze jest. Gorzej jakby w ogóle nie było, nie? A jak go odpalę, to ma prawie 6.
To jeszcze nie jest tak źle.
No, tylko jak się rozgrzany jest, to schodzi, no, ale dlatego mówię, dlatego się aż tak nie przejmuję, ale jakbyś...
No tak jakby trzymał siódemkę, to by było lepiej, nie?
Nie, to już za dużo.
Za dużo?
Szóstka ma bardzo wydajną pompę, tak? Że pompuje dużą ilość oleju, ale nie pompuje ciśnienia takiego, no, a dużo oleju.
No. A.
Ale to tam tak samo na tulejach jest, jakby ci to powiedzieć, jak masz na przykład, nie wiem, długo blacha leży, nie? I zardzewieje. I wtedy ją szczotką drucianą wyczyścisz, nie? I wtedy masz taką dziwną powierzchnię.
A czemu tutaj trzyma ten rozrusznik?
No trzy, tak mają.
Tak mają? Kuźna dziwnie zrobione.
No bo tutaj ten drążek i tu wiesz, tu jeden luz, drugi luz. Do tego serwa.
Nie mogło to być wyżej, nie?
No generalnie powinno, ale...
Albo mniejszy rozrusznik kupić ten...
Nie, to już, to będzie wywalone, bo będzie orbitrol.
A.
I ten, i właśnie... Wiesz, jak masz taką wtedy powierzchnię taką dziwną. No on długo stał i tak samo jest na tulejach, nie?
No.
No i to tam pierścienie, co się dotarły, to dotarły i dlatego on tam olej bierze, nie? I tak to wygląda.
No brać musi, tylko że jakby dawał olej. To było za dużo wtedy.
To wtedy ropa leci do środka, jak daje.
No.
No był nieraz taki przypadek z 60, nie?
Ja miałem w ciężarowym, to wtrysk mi poszedł. To tyle poszło paliwa w silnik, że aż wyrzucał odmą i rurą wydechową. Ale wróciłem z trasy, obróciłem.
No ale też często jest, może nie tyle wtrysk, ale tak jak w tych ciągnikach, nie? Czy w 60. Kupisz importowaną pompkę zasilającą. 2 dni pojeździ, trzeciego dnia ona tłoczy paliwo do pompy wtryskowej. Taki sam miałem tu przypadek, bo mi zaworki i się paliwo cofało.
No.
I wziąłem, bo innej nie było w sklepie. I co? 2 dni pojeździłem, musiałem starą przeprosić. I musiałem zaworki, wszystko od nowa, tam te sprężynki ponaciągać i teraz chodzi, tak? A motorpala, pompka zasilająca jest dostępna, ale nie w naszych tutejszych sklepach oczywiście.
Po prostu się u nas nie dostaniesz? Niby taki porządny sklep, wszyscy mówią.
Wszystko chińskie.
Teraz to się zgadza, teraz wszystko chińskie, to się zgadza.
A miałem już to przeklęte wszystko. Niby polskie węże. A to żeby chociaż zbrojenie było w środku. To takie 5 nitek na krzyż i to jest ich zbrojenie. Taki urok, nie? A paliwo trzeba wlać i ubijać kukurydzę. <coughs> Wczoraj kosili.
Dobra, słuchajcie, ziemniaki już załadowałem. Jedziemy do domu. Rozwieźć po rodzinie. Dobra, już jesteśmy w Bytowie. Bierzemy się raz za rozwożenie ziemniaków. Jak gospodarz. Dobra, słuchajcie, już mam rozwiezione, tylko mi zostały ziemniaki. 2, 4, 6 worków. Myślę, że starczy na kilka miesięcy. Ja już powróciłem do domu. Ziemniaki rozwiozłem. Żuczkę zamykamy, żeby nikt go nie ukradł. Będziemy żarli. Co to jest w ogóle? Sushi, o, sushi. Dobra, słuchajcie. Jak wam się film podobał, łapkę w górę, subskrypcję. Pozdrawiam, do zobaczenia.